Drop it.
Siemanko wszystkim, dzisiaj przetestujemy sobie Lamborghini w Need for Speed Worldzie. Zobaczymy, jak to jeździ, jak to się zbiera. Oczywiście na dragu. Zobaczymy. Wzięliśmy publiczny drag. Nawet nie wiem, nie zdążyłem zobaczyć, jakie auta są, ale widzę, są auta poprzerabiane mocno. Wow, poszedł. Ale poszedł koleś. Dobra, jesteśmy drudzy. Zobaczymy, kto był pierwszy. Naprawdę, koleś ładnie wyjebał tam. Pewnie drag auto. Czym on jechał? O, M trójką sport. Tak. To jest auto do dragów. Jak najbardziej. Ja moim Lambo. No i kto to był? Nissan G T R. Oj, ten G T R-em cienko pojechał. Oj, cienko. Dobra, jeszcze raz weźmiemy sobie. Pomiń, następny. Bierzmy kartę. O, chodźmy. Dobra. Zobaczymy jeszcze raz. Damy radę jechać. Sobie jeszcze raz wyścig. Coś przejedziemy tutaj. Hmm. Auto bardzo tak strasznie się rzuca, ale jest do opanowania. Fajnie się nim jeździ. Lepiej się zbiera niż Audi. O, jest i wyścig, dobra. Z kim tym razem się będziemy ścigać? Hmm, widzę mój internet. Dobra, jest ktoś tam się ściga. Audi R osiem. O, i Porsche. O, jeszcze ktoś jest. O, i Lambo. Ładnie. Dobra. Zobaczymy, czy nasze Lambo da radę. <laughs> Tak trochę cyrkowo wygląda. Takie cyrkowe autko mamy. Tam, tam. Wczytuj się, wczytuj się.
Patrzcie, jesteśmy pierwsi. Wow! Nice, nice auto. Słuchajcie, to auto jest z promocji Need for Speed World. Dał je na Facebooku za chyba tam milion lajków. Z tego co pamiętam. Już pewnie kod jest dawno nieaktywny, bo już dawno je dostaliśmy, ale jesteśmy pierwsi! Yeah! Wygraliśmy publiczny drag. Super. Rozwaliliśmy ósemkę, Porsche i Lambo. Także jest spoko. Dobra, tak więc myślę, że to na tyle. Auto jest nas naprawdę genialne. Jak na prezent. Tak więc dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, do następnego, następnego odcinka. Cześć!